Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Olewnik, odpowiadam za Compensation and Benefits w Budimex. Serdecznie zapraszam Państwa do udziału w konferencji Forum H R Challenge, która odbędzie się ósmego dziewiątego marca. Będę miał przyjemność na tej konferencji opowiedzieć na temat presji płacowej. Postaram się zrobić to w formie pigułki, a tak naprawdę sześciu pigułek, czyli po pierwsze powiem o szczypcie teorii, o garści danych, nieco o trendach rynkowych. Przeanalizujemy sobie szanse i zagrożenia, jakie są związane z tematem presji płacowej. Postaram się odpowiedzieć na pytanie na temat naszej roli w sytuacji takiej dużej presji płacowej, ponieważ jesteśmy w tym zakresie zarówno poddani tej presji sami, jak i też musimy właściwie tą presją zarządzić w naszych organizacjach. I po szóste, pokażę zarys narzędzi, jak sobie z tą presją radzić, jak rozmawiać z pracownikami na ten temat. Serdecznie zapraszam, do zobaczenia, Krzysztof Olewnik. Dziękuję.